Kochani, to, o czym mogliśmy słuchać, o czym mówił Maciek, jak to zwykle jest w zwyczaju, nie planując tego, koresponduje z tym, co się będzie mówić dalej. I ukradł mi kilka przykładów skubany. Tak naprawdę fragmenty, które mam do przeczytania, po części się pokrywają. Więc skorzystam z tego, nie będę musiał już niektórych czytać, może będziecie już bardziej na bieżąco. W każdym razie chciałbym mówić o czymś spójnym razem z tym pokojem, o którym mówił Maciek. Maciek wspominał o tym, że kluczowe w tym wszystkim jest szukanie Bożej obecności, przebywanie razem z Nim. I jeżeli mielibyście cokolwiek zapamiętać z tego, co tutaj dzisiaj padło, to właśnie to. Szukajmy Pana Boga, zbliżajmy się do Niego, dlatego że to jest kluczem do wszystkiego. To jest kluczem do pokoju, do wiary, do zwycięskiego życia, do życia, które po prostu jest pełne Bożej chwały, jest pełne tego, co Bóg przygotował dla nas. I ja bym chciał dzisiaj mówić o wierze. O wierze, która też wynika z tego pokoju, więc dzięki Maciek, dzięki za ten grunt, z którego mogę skorzystać. Temat taki dosyć banalny, bo o tej wierze możemy słuchać i słuchać tu i tam. Ale chciałbym zacząć od takiego przykładu, zapytać was o coś. Czy my się lubimy komuś podobać? Jest tak trochę, nie? No ja pamiętam, jak się spotykałem z moją Marysią, to wiecie, wtedy już chyba miałem brodę, więc wiadomo, tam wszystko było. Wiem, że już teraz nie wyglądam, że muszę iść do barbera, ogarnąć pewne sprawy, ale wiecie, stajemy przed tym lustrem, szykujemy się, chcemy się sobie podobać. Idziemy gdzieś tam do ludzi, no to staramy się, żeby nas dobrze postrzegano. I chciałbym zadać ci pytanie, czy ty Panu Bogu chcesz się też podobać? Czy może kiedyś powiedziałeś, powiedziałaś Panu Bogu, kocham cię? Zdarzyło wam się? Mi się zdarzyło. Za tym słowem idzie pewna odpowiedzialność. Za tym słowem powinny iść czyny w postaci tego, że jeżeli kogoś kochamy, to chcemy mu się podobać. I w Biblii jest napisane w Hebrajczyków w 11 rozdziale taki prosty fragmencik przeczytam wam. Dzięki wierze zaś został zabrany Henoch, tak że nie oglądał śmierci. Nie odnaleziono go, ponieważ Bóg go zabrał. Lecz zanim to się stało, otrzymał świadectwo, że podobał się Bogu. Bez wiary, przeciwnie, nie można podobać się Bogu. Proste. Czy podobasz się Panu Bogu? Ja chciałbym, żeby generalnie ten czas, mam jeszcze całe 19 minut, to jest potężny czas. Chciałbym, żebyśmy przede wszystkim byli ze sobą szczerzy. Ja będę wam zadawał takie pytania.
Będę wyciągał pewne wnioski, wy na pewno będziecie mogli wyciągnąć swoje, ale chciałbym, żebyśmy byli szczerzy ze sobą w tym czasie, dlatego że to jest pierwsza rzecz, o której chcę wspomnieć. Bez wiary nie można się podobać Bogu. Czy masz wiarę? Czy podobasz się Bogu? Czy dążysz do tego, żeby podobać się Panu Bogu? Od tego zacznijmy. I mamy taki czas, tak jak też powiedział Maciek, gdzie jesteśmy szprycowani po prostu informacjami z prawa, z lewa, z przodu, z tyłu. I Biblia też o tym mówi, że wiara przychodzi ze słuchania. Że to, czego słuchamy, to temu dajemy wiarę w jakiś sposób. To, czego słuchamy, to buduje pewnego rodzaju tożsamość, świadomość w nas i potrzebujemy słuchać tego, co jest, co pochodzi z góry, a nie tego, co pochodzi często dookoła nas. I to jest kolejna rzecz, którą zadam ci pytanie, zanim zacznę mówić dalej. Czego słuchasz i czego chcesz słuchać? I chciałbym obalić coś takiego, co było też w mojej głowie i wierzę, że może być nie tylko w mojej, że wiara może często być postrzegana jako trochę taki atrybut, taka, wiecie, umiejętność. Że teraz jest taka sytuacja, gdzie ja potrzebuję wykorzystać moją wiarę, więc ja się tak zepnę, zepnę, zepnę i użyję teraz mojej wiary. Tak jak w takich grach komputerowych, wiecie, przywołuję umiejętność wiary. Wysyłam tego, nie wiem, pokebola z wiarą. Niech się tutaj ta wiara aktywuje i niech coś tam się wydaje. To nie tędy droga. Wiara jest czymś więcej. Wierzę, że wiara jest stylem naszego życia. Że wiara jest pewnego rodzaju umiejętnością odbierania tego, co Pan Bóg przygotował dla ciebie. Wiara jest po prostu narzędziem, które pozwala ci korzystać z Bożych obietnic i która powinna być częścią naszego życia na co dzień, a nie czymś, co możesz włączyć albo wyłączyć. Amen? Amen. I wierzę, że wiara jest czymś żywym. Wiara jest czymś żywym, czymś prawdziwym. I na moich studiach pamiętam takie zajęcia, kiedy nie pamiętam już profesora, nie pamiętam, jak się nazywały zajęcia, ale pamiętam jedną rzecz, o którą nas męczył, że w środku nocy musimy to pamiętać. I patrzę na Emilkę, ona się śmieje, bo już to słyszała. Jakiś czas temu mogłem o tym mówić. To jest prawo Wolffa, tak się to nazywa. I to prawo mówi o tym, że cokolwiek, jakakolwiek tkanka w ciele, inżynieria biomedyczna, tak jako tło, to były z tego zajęcia, jakakolwiek tkanka, jakikolwiek żywy organizm, jakikolwiek byt, który jest nieużywany, zanika. Cokolwiek, co jest używane, adaptuje się, rozwija się. I wierzę, że wiara jest czymś żywym, czymś, co potrzebuje być w ruchu, co potrzebuje być w czynie, co jeżeli tego nie ruszasz, to to zniknie. Albo to masz, albo tego nie masz.
I Biblia tak samo mówi nam o tym, że jeżeli nie ma tych uczynków, jeżeli nie ma tej akcji, to ta wiara będzie jaka? Będzie martwa. A my chcemy chyba, żeby była żywa. My chcemy się podobać Panu Bogu. Chcemy? Amen? I chciałbym, żeby wyświetlić teraz takie zdjęcie, które tam przed chwilą chłopakom wyklikałem. Da radę? Jak da radę, to będzie super. Śpią. Dziękuję. Kto zgadnie, co to jest? O kurde, za szybko. Za szybko. Dobra, przeczytam wam dwa fragmenty. Jeden to będzie z Ewangelii Mateusza, drugi z Łukasza. Oba z 17 rozdziału i oba mówią właśnie o tej gorczycy. On zaś im rzekł, z powodu małej wiary waszej, bo zaprawdę powiadam wam, jeśli będziecie mieć wiarę jak ziarno gorczycy, powiecie tej górze, przesuń się stąd, tam, a przesunie się i nic niemożliwego nie będzie dla was. Ten zaś rodzaj złych duchów i tak dalej. Chciałbym się skupić na tej ziarnie gorczycy. I drugi fragment jest bardzo podobny. Jeśli brat twój zawinił, upomnij go. Przejdę kawałek dalej. Apostołowie poprosili Pana, przymnóż nam wiary, rzekł do nich. Gdybyście mieli wiarę jak ziarno gorczycy, powiedzielibyście tej morwie, takie drzewo, wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Jezus porównuje wiarę do gorczycy. I wiecie, na początku, kiedy myślałem o tym fragmencie, praktycznie przez całe moje życie, to mówiłem sobie, jejku, takie małe coś, nie wiem, to może mieć z pół milimetra, takie małe coś i tak wiele może zdziałać? Wyrwać górę, wyrwać drzewo, przestawić w inne miejsce. Nie wiem jak wam, ale mi się nigdy nie udało przestawić nawet takiego pagórka za domem. Nie udało mi się żadnego krzaka przestawić, nie udało mi się, nie wiem, siebie nawet przestawić w inne miejsce, chociaż czasami nawet miałem takie fantazje, że się modliłem o to, Panie Boże, jak wracałem ze szkoły i byłem zmęczony, to mówię, proszę Cię, żebym teraz się znalazł już pod domem. Nie udało się, więc nie wiem. I myślałem sobie, to co jest z tą moją wiarą? Czy ona jest mniejsza niż to? I chciałbym, żebyśmy w troszeczkę inny sposób spojrzeli na to. To jest gorczyca palestyńska. Myślę, że ją miał Jezus na myśli, bo mniej więcej ta roślina rosła w tamtym rejonie. I jest to roślina, która rośnie do rozmiaru krzewu czy drzewa, który osiąga rozmiar 4,5 metra. Więc mamy tak naprawdę z pół milimetra do 4,5 metra. Nie wiem, żeby wam pokazać, jakie to jest przeskalowanie, zrobiłem sobie taką matematykę i chciałbym to porównać do pestki brzoskwini. Gdyby Jezus w tym przypadku użył porównania pestki brzoskwini i byłoby to same przeskalowanie, to pestka brzoskwini urosłaby do rozmiaru Pałacu Kultury.
który ma około 230 metrów. Także widzimy, że Jezus przyrównuje wiarę do ziarna gorczycy. I jest to w tym ziarnie jeszcze coś bardzo specyficznego. Ono rośnie bardzo szybko i przede wszystkim bez względu na warunki atmosferyczne, które je otaczają. Jest to bardzo wytrzymała roślina, która nie przejmuje się warunkami, ale rośnie i rośnie w takim tempie, że osiąga w takim jakby, tak bardzo się powiększa, że osiąga tak naprawdę, wiecie, z tej pestki do tego pałacu. I to, co chciałbym, żeby wybrzmiało, to, że twoja wiara jest przeznaczona do tego, żeby rosnąć. Twoja wiara jest przeznaczona, żeby rosnąć i nie po prostu urosnąć troszeczkę, ale urosnąć do rozmiaru, który po prostu tak bardzo jest potężny. To jest potężne przeskalowanie, to jest pół milimetra do 4,5 metrów. Pestka brzoskwini założyłem, że ma 2 centymetry. 2 centymetry rosną do 200, około 30 do 50 metrów, już nie pamiętam, ale wiecie, o co mi chodzi. Twoja wiara jest przeznaczona, żeby rosnąć, żeby być widoczna i twoja wiara jest przeznaczona do tego, żeby rosnąć nawet w trudnych okolicznościach. Powiem więcej, nawet szczególnie w trudnych okolicznościach. Amen? I Maciek mówił o tym pokoju, o tym wpatrywaniu się w Jezusa. I chciałbym też skorzystać z tego fragmentu, kiedy Piotr chodzi po wodzie. Od tego zaczął, pamiętam. I przeczytam wam ten fragment, tylko fragment z tego fragmentu. Jezus zaraz przemówił do nich: odwagi, ja jestem, nie bójcie się. Na to odezwał się Piotr: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. On zaś rzekł: przyjdź. I tu chciałbym zadać Ci kolejne pytanie. Czy jesteś gotowy do tego, żeby powiedzieć Panu Bogu: jeśli chcesz mnie gdzieś posłać, to powiedz słowo. Dlatego, że wiecie, ja w tej historii widzę troszeczkę taką analogię do mojej codzienności. My czasami jesteśmy na tej łodzi naszej codzienności. Jesteśmy na tej łodzi naszej codzienności i dookoła tej łodzi, tak jak w dzisiejszych, w aktualnych czasach, mamy do czynienia z różnymi newsami, z różnymi okolicznościami. Wiemy o tym, że kilkaset kilometrów stąd tak naprawdę trwają działania wojenne. Tak jak pastor mówił, jesteśmy tak samo bombardowani tymi informacjami o kowidzie. To nie jest łódź, która płynie po spokojnych wodach. I w tej naszej codzienności my możemy być przestraszeni, my możemy w jakiś sposób dotykają nas te wszystkie rzeczy, ale Piotr powiedział piękną rzecz. Panie, Jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A Bóg mu mówi, przyjdź. I chcę ci powiedzieć jedną ważną rzecz, że jeżeli jesteś w tej swojej codzienności, to Bożą wolą jest to, żebyś wołał do Niego i Jego wolą jest to, żeby cię wysłać. I nawet powiem więcej. On mówi do ciebie przyjdź. On mówi do ciebie wyjdź. On mówi do ciebie idź. I wiecie, Piotr zrobił coś, o czym nie czytaliśmy nigdy wcześniej. On zrobił coś pionierskiego, coś pierwszego, jedynego w swoim rodzaju. On zaczął chodzić po wodzie. Nie słyszałem o kimś, kto chodzi po wodzie. Jezus wyszedł, on był pierwszy tak naprawdę, ale Piotr był pierwszym takim, wiecie, normalnym człowiekiem, który dokonał tego. I może ty dookoła siebie widzisz właśnie takie środowisko, w którym twój gest miłości będzie czymś, czego tam nie ma. Może twój gest pomocy będzie czymś, co będzie pionierskie w miejscu, w którym jesteś. Może nikt się nigdy na to nie odważył. Może wręcz nikt nie chce czegoś takiego zrobić, nie chce dawać miłości, nie chce być pomocny dla kogoś i tak dalej. Ale ty może możesz zrobić w tym miejscu, w którym jesteś, coś pionierskiego, tak jak Piotr, na Boże wezwanie. I my jesteśmy w swoich szkołach, w swoich pracach, idziemy do sklepu, idziemy na spacer, idziemy do znajomych. I w tych wszystkich miejscach tak naprawdę jesteś w stanie wyjść z tej łodzi. W tych wszystkich miejscach Jezus często do nas mówi. I nie ma tutaj żadnych wymówek. Czy miałaś kiedyś taką sytuację, gdzie widzisz człowieka w potrzebie i zaczęło się w twoim sercu aktywować coś takiego, że mówisz sobie, ale by było wspaniale, gdyby Bóg go teraz uzdrowił. Mieliście coś takiego kiedyś? Ja miałem. Miałem coś takiego kiedyś, że idę drogą i widzę, nie wiem, jakąś babcię, która o kulach się przemieszcza i mówię sobie, ale wspaniale by było, gdybym teraz się podszedł pomodlić i Bóg by ją uzdrowił. I często zignorowałem to. I myślę, że jeżeli oddaliśmy Panu Bogu swoje życie, jeżeli jesteśmy świadomi tego, że Duch Święty mieszka w nas, jeżeli mamy cząstkę tak wspaniałego Boga w sobie, jeżeli On przemienił nas, to wierzę, że ta część, ta Boża część w nas, którą On kształtuje, ona się będzie wyrywać do tego, żeby widzieć Boże działanie. Ona się będzie wyrywać do tego, żeby widzieć Bożą chwałę. Dlatego, że jeżeli dajemy Panu Bogu, który nie jest normalny dla tego świata, prawo do tego, żeby On w nas działał i jakby przeprowadzał ten proces, w którym my możemy stawać się podobni do Niego, to nie oczekujmy, że to, co mamy robić, będzie normalne dla tego świata. Ty nie jesteś normalny, normalna, więc nie będziemy robić normalnych rzeczy. Ale będziemy robić wspaniałe rzeczy razem z Nim. I Chciałbym wyciągnąć taki wniosek na tym etapie, że większa wiara, wiara, która wymaga wzrostu, ona wymaga też wyzwań, ona wymaga działania i im większą chcemy mieć wiarę, tym większe potrzebujemy wyzwania. Tak jak ta gorczyca, ona na początku jest malutka. My musimy sobie zdać z tego sprawę, że ona jest mała, ale kiedy w tej perspektywie, o której mówiłem, że ona jest przeznaczona do tego, żeby rosnąć, że to jest coś małego, co Pan Bóg wkłada w nasze serce, co On zaczyna kształtować, to możemy przeczytać ten werset w takiej parafrazie. To jest to, co powiedziałby Jezus. Jeśli znajdę w tobie choć odrobinę wiary, tak małej, to jestem w stanie pomnożyć ją do poziomu, w którym będziesz przenosił góry. Ale to zależy od nas, co my z tym zrobimy. Czy chcesz coś z tym zrobić? Czy chcesz powiedzieć Panu Bogu, jeśli to Ty chcesz mnie posłać, powiedz. I wiesz, On pośle swoje słowo. On już wkładał nieraz swoje słowo w twoje serce, kiedy podpowiadał ci, idź i pomódl się. To nic nie kosztuje oprócz tego, żeby być posłusznym. A jakikolwiek byłby skutek takiego działania, takiego posłuszeństwa, tak zawsze będzie pozytywny. Bo może to się skończyć tym, że zobaczymy wspaniały cud. Rośnie nasza wiara. Rośnie wiara tego, o którego się pomodliliśmy i tak naprawdę jesteśmy gotowi do kolejnego wyzwania, bo już mamy więcej tej wiary, już chcemy więcej, jesteśmy głodni. Może się zdarzyć tak, że może zdarzy się jakaś mała rzecz, jakieś częściowe na przykład uzdrowienie, jakaś częściowa poprawa, o cokolwiek by tam chodziło. I to też jest super. To też jest super, bo widzimy coś, zachęcamy się, chcemy więcej, wołamy o więcej, jesteśmy głodni więcej. A może się zdarzyć sytuacja, że nie zobaczymy zmiany. I tych sytuacji my się boimy. Boimy się, że nic się nie wydarzy. I co w takim momencie? Możemy powiedzieć, jejku, przepraszam, ja się chyba pomyliłem. Ja tak się dopiero uczę, ale wiesz, Bóg do mnie mówi, tak mi się wydawało. Nie, nie idźmy w tą stronę. Nie idźmy w tą stronę, żeby żałować. Bądźmy wdzięczni, że mogliśmy przyłożyć swoją rękę do tego, żeby Boże Królestwo się poszerzało. Amen? Amen, ale jesteście tacy entuzjastyczni, wspaniale. Wielu by się mogło na pewno od was uczyć. Wiara nie jest wygraną lub przegraną.
Tak jak mówiliśmy wcześniej, wiara jest częścią naszego życia. Ona jest tą gotowością do odbierania Bożych obietnic i wierzę, że Boże Słowo nigdy nie wraca puste. Nigdy nie wraca puste. Ono zawsze wykonuje jakąś pracę i pomimo, że czasami może nie widzimy od razu tych wszystkich skutków, to ten człowiek pójdzie do swojego domu i nagle zauważy z czasem, że coś się zmieniło, że coś zaczyna się dziać i jego wiara rośnie tak naprawdę. Zobacz to, że kiedy ty wychodzisz i zaczynasz działać z wiarą, to nie tylko twoja wiara, tylko na ciebie ma to wpływ i na twoją wiarę, ale rośnie też wiara tego drugiego człowieka. Czy my nie potrzebujemy tego, żeby się budować nawzajem? I możesz stanąć w wierze i Bóg jest wierny i wierzę, że On przyjdzie i On nigdy się nie zawstydzi ciebie, jeżeli ty będziesz w tym miejscu. On zawsze, zawsze jest wierny i On jest godzien zaufania. Tak jak mówił Maciek, my potrzebujemy Mu ufać, potrzebujemy Go znać. I ostatnią rzeczą, którą wierzę, że jest kluczowa w tym wszystkim, to jest właśnie to poznanie. To poznanie siebie względem Jego i Jego samego. Najprościej można to ująć tożsamość. My potrzebujemy tak bardzo spotkania z Nim i tej tożsamości, która tak naprawdę sprawia, że my wiemy, że nasz Bóg jest wielki, że nasz Bóg jest silny, że nikt się z Nim nie może równać. I jest taka piosenka TGD, taka dosyć stara, na pewno kojarzycie. Wierzyć to znaczy chodzić po wodzie, chodzić za Jezusem, kiedy lepiej jest lub kiedy gorzej. Wierzyć to znaczy spoglądać w niebo i kochać bliźniego i żyć z Nim na co dzień. Słuchałem dużo razy, więc chyba dobrze było. Wierzyć to znaczy kochać bliźniego i żyć z Nim na co dzień. Twoja wiara nie jest przeznaczona do tego, żeby być tylko dla ciebie. Ona jest przeznaczona do tego, żeby działać i żeby być obok twojego bliźniego, obok ludzi, którzy są dookoła ciebie. Bóg nie bez powodu powiedział, że to jest taka rzecz, która Jemu się podoba. On upodobał sobie kochać człowieka. On upodobał sobie przyjść do człowieka, być blisko niego. I myślę, że jeżeli On mówi, że bez tej wiary my się Jemu nie możemy podobać, to to jest tak, jakbyśmy nie mogli się Mu podobać, dlatego, że nie będziemy czynnie kochać tego drugiego człowieka. Jak mamy go sięgnąć? Jak mamy do niego przyjść? Jak mamy mu pokazać Boże działanie, jeżeli nie wychodząc i nie stając w tych obietnicach wspaniałych, które dał nam Pan Bóg i w działaniu? Jeżeli tego nie robisz, to bardzo cię proszę, żebyś coś zmienił, dlatego że myślę, że możesz się z czymś mijać. Możesz się mijać z czymś bardzo ważnym, z czymś, do czego jesteś tak naprawdę przeznaczony czy przeznaczona. Jeżeli twoja wiara do tej pory była tylko powiedzeniem, tak ja wierzę w Boga Ojca, tak jak śpiewaliśmy, to to jest za mało. Bóg mówi, że ona musi być żywa, że ona musi być w akcji.
Co z tym zrobisz? Czy chcesz coś z tym zrobić? Modliłem się o ten czas i bardzo głęboko wierzę, Pan Bóg mi to pokazuje od początku tego roku, że On jest Bogiem, którego chce, żebyśmy poznali jako Boga cudów. Jako Boga, który jest w akcji. Jako Boga, który wychodzi na wołanie tych, którzy stają w wierze. I Biblia mówi, że modlitwa z wiary uzdrowi chorego. Amen? I chciałbym, żebyśmy mieli taki czas, żeby zrobić krok w kierunku tego, jaką może decyzję w tym momencie podjąłeś. Jeżeli podjąłeś decyzję, że nie chcesz nic z tym robić, nie rób. Ale jeżeli podjąłeś decyzję, że chcesz, żeby twoja wiara rosła, że jeżeli chcesz, żeby on z tego ziarenka, z tej małej rzeczy pracował nad tym i żeby doszło do tego momentu, że będziesz w stanie przenosić te duchowe czy fizyczne jakiekolwiek góry, to musisz zacząć wykonywać kroki. A on ci mówi, przyjdź, wyjdź z tej łodzi. I później tam Piotr powiedział, nie Piotr powiedział, Jezus powiedział, kiedy Piotr zaczął tonąć, małowierny, czemu zwątpiłeś? Piotr doszedł do takiego momentu, kiedy przestał patrzeć na Jezusa. On zaczął się rozglądać na okoliczności. One są trudne, one będą trudne i to jest normalne i tak ma być. Dlatego, że czasami jest nam trochę zbyt wygodnie. Czy jest ci do tego stopnia wygodnie, że przestałeś używać twojej wiary? Czy jest nam czasami tak miło i dobrze i cieplutko w tych naszych, wiecie, codziennościach, że tak naprawdę ci ludzie już wiedzą, kim ja jestem, ci nie muszą wiedzieć, kim ja jestem, tu jestem incognito. Czy jest ci tak wygodnie, że może już nawet nie opłaca się wychodzić z tym zawołaniem, że Bóg jest, że On chce coś zrobić? Musimy się troszeczkę otrząsnąć, bo wierzę, że to jest nasza odpowiedzialność. Wierzę, że to jest nasza odpowiedzialność do tego, żeby stać w wierze i żeby ta wiara była w czynie, w aktywności, żeby ona przynosiła działanie, bo Kościół jest tą oblubienicą, prawda? Moja żona, kiedy była panną młodą, bardzo mi się podobała. Ja sobie tu czekałem, pastor stał obok, i ona wchodziła i wszyscy na nią. Muzyczka sobie grała, a ona szła krok po kroku i wszyscy się na nią patrzyli. Ona się podobała. Ona się podobała ludziom, ona się podobała mi. Czy ty chcesz się podobać Panu Bogu?
Będę kończył w tym momencie i chciałbym, żebyśmy się pomodlili, ale żeby też, żeby to nie było coś, co się zakończy, kiedy my wyjdziemy stąd. Żeby to nie było coś, o czym zapomnimy, kiedy dojedziemy do skrzyżowania albo zaczniemy jeść obiad. To musi być styl naszego życia. Ja wiem, że już troszeczkę powtarzam się, ale wierzę, że to jest niesamowicie ważne, żeby przychodziły zmiany. Jesteśmy głodni zmian, jesteśmy głodni, żeby oglądać cuda. Jedyna droga do tego to jest właśnie wyjść z tej łodzi. To jest odpowiedzieć na Bożą obietnicę, że On jest, że On jest godny zaufania, że On jest tym, który podnosi, a nie dołamuje, że On jest tym, który wziął wszystkie choroby i niemoce na siebie. Te obietnice są, wystarczy je wysłuchać, wystarczy je wziąć. Inwestuj w to. Inwestuj w to, żeby je znać, żeby znać tego, który daje obietnicę, bo On jest godny zaufania, On chce dać ci się poznać.